Życie ludzi w czasach prehistorycznych od epoki kamienia do epoki żelaza. Oczywiście, tak jak powiedziałem na wcześniejszym materiale dotyczącym naszych przodków, praludzi oraz rewolucji neolitycznej, człowiek przed tym, gdy stał się, można powiedzieć, gdy zaczął prowadzić osiadły tryb życia, był koczownikiem. Musiał, po, musiał się przemieszczać, żeby zdobywać pożywienie. Wynikało to z tego, że ludzie wówczas trudnili się zbieractwem i myślistwem. Zdobywali pożywienie polując na zwierzęta, zbierając rośliny, które były jadalne. Oczywiście oznaczało to, że musieli się przemieszczać, musieli cały czas zmieniać miejsce swojego pobytu, ze względu na to, że to ze względu na to, że to pożywienie w końcu w danym miejscu się wyczerpywało. A ponieważ cały czas byli w ruchu, to nie mogli tworzyć na przykład miejsc, gdzie mieszkali, takich stałych. Dlatego używali na przykład naturalnych schronień, takich jak jaskinie, czy też budowali proste szałasy, proste tego typu budynki, jeśli można takie coś nazwać oczywiście budynkami. Wówczas ludzie żyli w grupach liczących do kilkudziesięciu osób i tak jak wspomniałem, żywili się tym, co zebrali lub upolowali. Te wszystkie narzędzia, ubrania, to wszystko było tworzone właśnie z tego typu, właśnie z rzeczy, którym, które udało im się zdobyć. Jeśli chodzi o myślistwo, to polowali oni w grupach, urządzali często zasadzki na zwierzęta, osaczali pojedyncze osobniki, jako broni używali włóczni z kamiennymi grotami. Zbieractwo to oczywiście zbieranie tego, co się uda nam znaleźć, na przykład jagody, ptasie jajka, owoce, korzonki, ślimaki. No trzeba pamiętać, że wówczas ludzie jedli dosłownie wszystko, co udało im się zdobyć. Bardzo ważnym elementem ich życia, który umożliwiał im życie w takiej formie o wiele lepszej niż ich przodkom, był ogień. To dzięki niemu byli w stanie podgrzewać, przyrządzać jedzenie, na przykład piec mięso. To dzięki niemu mieli źródło ciepła. Również ogień pozwalał odstraszać zwierzęta, ale też ogień był potrzebny do tworzenia na przykład niektórych narzędzi, na przykład do wzmacniania drewnianych dzid i ogień był dla ludzi bardzo, bardzo ważny. Jeśli chodzi o rewolucję neolityczną, polegała ona na opanowaniu przez ludzi umiejętności uprawy ziemi i hodowli zwierząt. Ludzie po prostu dzięki swojej inteligencji, dzięki temu, że obserwowali otaczającą ich naturę, zauważyli, że niektóre gatunki roślin, czyli dzisiejszych zbóż, wówczas jeszcze można powiedzieć traw, po wysianiu nasion z nich rosną kolejne rośliny i dzięki temu ludzie po prostu zaczęli te rośliny uprawiać.
Zaczęli siać te rośliny w wybranych miejscach, później je ochraniać, plewić, czyli usuwać niechciane rośliny, chwasty, zbierać plony i wszystko to spowodowało, że zaczęli prowadzić osiadły tryb życia. Właśnie dzięki temu mogli być w jednym miejscu i mieli tam wystarczającą ilość pożywienia. Pamiętajmy, że bardzo ważnym elementem był również dostęp do wody, dlatego takie pierwsze osiedla zakładane były koło wody, blisko wody, blisko jezior czy też rzek. Pamiętajmy, że te pierwsze osiedla to troszkę duże słowo, ponieważ na początku to było dosłownie kilka na przykład chat. Mogły to być na przykład ziemianki, czyli takie pierwsze chaty wznoszone przez naszych przodków i były one częściowo wkopywane w ziemię. Budowano je z drewna, z gliny, dachy kryto słomą, trzciną. Warunki życia w takich domostwach no nie były zbyt dobre, ale oczywiście zapewniały bezpieczeństwo, chroniły przed deszczem, chroniły przed zimnem oraz przed gorącem. I dookoła takich, można powiedzieć, domostw ludzie uprawiali rośliny. Jęczmień, pszenica, proso i tutaj bardzo ważna sprawa, to nie były rośliny na początku tak przypominające te zboża, jak te dzisiejsze. One nie przypominały tych dzisiejszych zbóż, wyglądały po prostu inaczej. Z biegiem czasu takie osady zaczynały się rozrastać, zwiększała się liczba ich mieszkańców i po prostu tych ludzi przybywało, co w końcu doprowadziło do powstawania również rzemieślników, do powstawania i rozwoju osad, które w końcu zaczęły zmieniać się w miasta. Oczywiście tylko niektóre z nich. Jeśli chodzi o te zboża, po ich zebraniu przechowywano je, ale żeby były łatwiej przyswajalne, należało te zboża zmielić. I robiono to w bardzo prosty sposób. Używano dwóch kamieni. Były to takie pierwsze, bardzo prymitywne żarna. Dzięki temu uzyskiwano mąkę, mieszano ją z wodą i można było już upiec placek, na przykład na rozgrzanym w ognisku głazie. Jeśli chodzi o hodowlę zwierząt, to osiadły tryb życia pozwolił również na hodowlę zwierząt. Początkowo łapano dzikie osły, dzikie bydło, konie, owce, kozy i ptactwo i z czasem zaczęto je oswajać. Tutaj również psy, które już z nami były jakiś czas, już przed rewolucją neolityczną, również szybko się przystosowały i również odnalazły się obok, można powiedzieć, naszych domostw, no ale często też w tych domostwach. Podobnie ma, podobnie miało miejsce z kotami, które w końcu zaczęły być tolerowane jako zwierzęta, które tępią szkodniki, które mocno zagrażały na przykład plonom przetrzymywanym w spichlerzach, czy też w takich specjalnych miejscach, gdzie były przechowywane. Teraz może przejdźmy do przejścia z epoki kamienia do epoki żelaza. Początkowo ludzie używali, w, używali narzędzia i broń wykonaną z kamienia. Czyli przykładowo oszczep z kamiennym ostrzem, czy też siekiera z tym ostrzem, chociaż nie wiem, czy ostrze to dobre słowo, właśnie wykonanym z kamienia. Ale tego typu narzędzia były dosyć, można powiedzieć, nietrwałe, chociaż nie było aż tak źle. I ten okres został od używania tych kamieni nazwany epoką kamienia. Narzędzia kamienne były oczywiście, tak jak powiedziałem, nie do końca trwałe, były trudne w obróbce, ostrza się bardzo szybko tępiły i było wiele innych problemów. Ludzie więc, jak to ludzie, poszukiwali innych trwałych materiałów. Dlatego w końcu nauczyli się wytapiać metale. Początkowo wykorzystywali miedź, ale miedź oczywiście jako metal dosyć miękki nie ma takich właściwości, które były do końca zadowalające. Następnie odkryli, że po dodaniu do miedzi innego metalu, cyny, powstaje znacznie twardszy stop, czyli brąz. I on już o wiele lepiej nadawał się do produkcji narzędzi, ozdób oraz oczywiście broni. I okres, w którym powszechnie zaczęto wykorzystywać brąz, nazwany został epoką brązu. Około tysiąca dwieście lat przed naszą erą ludzie w końcu opanowali sztukę wytopu żelaza. I to żelazo oczywiście było o wiele wytrzymalsze od brązu i pozwoliło to na tworzenie naprawdę bardzo mocnych i wytrzymałych narzędzi. Ostrza do włóczni, haczyki do łowienia ryb, ozdoby, siekiery, cała masa wyposażenia bardzo potrzebnego. I czasy, w których zaczęto używać tych żelaznych narzędzi i innych wytworów żelaznych, nazywamy epoką żelaza. I co ciekawe, trwa ona do dzisiaj, ponieważ my nadal żyjemy w epoce żelaza. Wytapianie żelaza nie jest prostą sprawą. Potrzebna jest ruda żelaza występująca płytko pod ziemią i takie metale były wytapiane w piecach nazywanych dymarkami. Dymarki budowano z kamienia i gliny i wykorzystywano je od tych naprawdę dawnych czasów, kiedy ludzie byli w stanie je stworzyć. I tak, ten piec wypełniano rudą żelaza i węglem drzewnym. W temperaturze około tysiąca dwustu stopni z rudy powstawały takie bryły żelaza, które wyjmowano po tym, gdy rozbijano ten piec.
Można powiedzieć, że no, trzeba było budować od nowa piec, ale i tak wytworzenie tego żelaza było gigantycznym zyskiem. Dopiero później z uzyskanego materiału kowal, czy też jakkolwiek by go nie nazwać, no ale to już był kowal, wykował, wykuwał jakiś przedmiot, na przykład ostrze do siekiery. I tutaj może na podsumowanie już stwierdzę, że dzieje człowieka dzieli się na epokę kamienia, brązu i żelaza. Pochodzą te nazwy od materiałów stosowanych w danym okresie do wytwarzania narzędzi oraz broni. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.